Know that, don't you?
Wreszcie komórka może być tak tania jak telefon stacjonarny. W nowej ofercie więcej taniej w sieci Era za trzydzieści pięć złotych abonamentu masz co miesiąc aż osiemdziesiąt darmowych minut. Ty też tak możesz. Era, możesz więcej.
I like you. I like you.
Kiedy mama zabierała się do walki z brudnymi skarpetkami, lepiej było nie wchodzić jej w drogę. Szczególnie bez kapci. I tak mama robiła z nas pantoflarzy. Na szczęście w końcu trafiła na Vizir.
Nowy Vizir zawiera aktywne składniki, które rozpuszczają głęboko wtarty brud, nadając ubraniom nieskazitelną biel.
Teraz mama pierze raz i każdy może bawić się jak chce. A tata to się czasem nawet zapomina.
Vizir. Bielsze nie będzie.
Przedstawiamy elektroniczne urządzenie do ćwiczeń na miarę dwudziestego pierwszego wieku, Gymform Quick Fitness. Będą mogli Państwo zapomnieć o różnych skomplikowanych i przestarzałych urządzeniach. Gymform Quick Fitness to najmniejsze, najlżejsze i najbardziej skuteczne urządzenie do ćwiczeń dostępne na rynku. Nie wymaga stosowania żadnych niewygodnych przewodów czy żeli. Wystarczy przylepić podkładki w kształcie motyla, które same dopasowują się do każdej części ciała. Przylepce zdejmuje się tak samo szybko, jak się je zakłada. Nowoczesne technologie zastosowane do konstrukcji tego urządzenia zawierają się w jednym układzie scalonym. Urządzenie to powoduje skurczanie i rozkurczanie mięśni do stu razy na minutę. Gymform Quick Fitness jest naprawdę skuteczne i zapewnia znakomity trening. Wystarczy stosować je przez kilka minut dziennie, a już wkrótce zaobserwują Państwo pierwsze rezultaty. Można je używać praktycznie zawsze i wszędzie, podczas czytania, wykonywania prac domowych, pracy przy komputerze, oglądania telewizji. To malutkie urządzenie ma bardzo dużą moc i wszechstronne zastosowanie. Posiada dziesięć różnych poziomów intensywności i pięć programów, które można dostosować do własnych potrzeb. Od krótkich skurczów mięśni po długie, głębokie ruchy mięśni, jak podczas wykonywania ćwiczeń. Wystarczy wybrać żądany program intensywności, odprężyć się i pozwolić urządzeniu wykonywać pracę za nas. To malutkie urządzenie posiada dużą moc i jest bardzo proste w użyciu. Poradzi sobie z tymi partiami ciała, z którymi nie radzą sobie nawet większe urządzenia.
Gym for Quick Fitness może być używane w dowolnej chwili. Można je założyć pod ubranie i nikt go nawet nie zauważy. Ale każdy zauważy szybkie rezultaty jego stosowania. Wzmocnij bicepsy, ujędrnij ramiona, pozbądź się fałd tłuszczu, wzmocnij mięśnie brzucha i pośladków. Dzięki temu urządzeniu będą mogli Państwo ukształtować swoją sylwetkę w wymarzony sposób. Urządzenie jest tak małe, że można zabrać je ze sobą praktycznie wszędzie i wykonywać ćwiczenia właściwie w każdym miejscu. Prosimy dzwonić do nas już teraz i złożyć zamówienie na urządzenie Gym for Quick Fitness, a za cenę podaną na ekranie otrzymają Państwo drugie urządzenie w prezencie. Otrzymają Państwo dwa kompletne zestawy w etui za cenę jednego. Ale to jeszcze nie wszystko. W zestawie otrzymają Państwo również komplet środków do konserwacji przylepców, które zapewnią długą żywotność przylepców. Skorzystaj z okazji i zamów urządzenie, dzięki któremu uzyskasz wysportowaną sylwetkę w krótkim czasie. Prosimy nie zwlekać. Termin naszej oferty jest ograniczony. W naszej wyjątkowej telewizyjnej promocji Gym for Quick Fitness otrzymacie Państwo dodatkowy prezent znany z naszych reklam, wykrywacz fałszywych banknotów i dokumentów Money Detector o wartości pięćdziesiąt złotych. To prawdziwa okazja. A więc nie zwlekaj. Zadzwoń już teraz.